Cześć, ja jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Blair Witch Volume three, The Elly Kedward Tale. Mamy bramę do indyjskiego cmentarza, jak rozumiem.
Halt, witch hunter!
O, świetnie.
You shall not enter these holy grounds. Only those who have proven their courage may enter here.
Serio? A to co ja mam jeszcze niby zrobić, co? Eee... Hmm. No chyba nie mam do nich jakoś e, im czegoś zrobić, co? Hmm. Mam w płomienie wejść? E, to by było dość dziwne, bo zaraz przedmiotów... To na przykład mam zrobić? Zaraz. E, tak, tak? O to chodzi? Czy co? To w sumie miałoby jakiś sens, ale... <laughs> No okej. Mój brat niedźwiedź, co?
The spirit of the bear may only be invoked by the most courageous of hearts. You may enter these sacred grounds, but be warned, they contain untold dangers. The evil hand of Hecatomix can be felt even on these hallowed grounds.
Jakoś się już tego wszystkiego tam nie boję. Za dużo już tu e, przeszłam, mm, żeby się właśnie takich rzeczy obawiać. Wow, jakieś cienie tu widzę. Dobra, myślę, że tradycyjny krzyż na razie wystarczy. Dobra, mm, wrogowie. E, pobiegnę chyba przed siebie, licząc, że nie wiem, dobiegnę do celu i tyle wystarczy. Bo mamy przecież chyba tylko kości zgarnąć jakiegoś tam pewnie jednego konkretnego Indianina, a nie wszystkich po drodze. O nie, pewnie będzie walka z czymś bosowatym. Albo nie. Po prostu walka na takiej arenie większej. No dobra.
Zobaczmy. Wow, zostawcie mnie, zostawcie! No nie, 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 tak nie może być, nie może być. Wojuj tym krzyżem. No, bijże ich tym krzyżem jak trzeba, a nie wydziwiasz mi tu, człowieku. Kolejni wychodzą. Jak miłe, że nie wszyscy naraz, a tak właśnie poczekali, aż tamtych zatłukłam. <laughs> A, dobra, wal go z krzyża, z krzyża. O, ręka mu odpadła. Cudownie. Bardzo mnie takie widoki cieszą. E, jeszcze ten... No weź, że umrzyj. Znaczy, kurde. Oni już nie żyją. To to, co ja do nich mówię, to tak średnio pasuje. Jeszcze jeden. A grzechotka ma się w najlepsze, co? Urozmaica nam tutaj walkę. Jej, ile much od razu z nich leci, yy, nalatuje. Chociaż to w sumie też dziwne, bo tak, wyłażą z przemrożonej ziemi, wszędzie to jest śnieg, to skąd tu muchy? Ja rozumiem, że to są no jednak mm, te e, trupy, no ale może bez przesady. Dobra. Mm, on w nich nie celuje chyba nawet, co? No rany. Długo to wszystko trwa. No czemu? Celujże! Dobra, trochę w tył. Mm. Teraz może... Nie wiem, czy ja mogę ich jakoś zabić inaczej? Dobra, na razie tym próbuję. Jejku. Fajnie, mam naboje, tylko co mi po nabojach, jak oni tutaj dalej e, w najlepsze. Tak? O, mogę na przykład mm, nie tak, a chciałam... Kurde, no, chciałam jakoś ich rozwalić. Nie wiem, wydaje mi się, że te niebieskie mam jakoś im porozwalać, ale niespecjalnie to chyba działa, co? O, na przykład jakbym tak zrobiła? No nie, też nie działa. Hmm. No jak ja mam ich rozwalić? Hejże. Hmm. Dobra, może wezmę raczej płonący krzyż i tym to jakoś podziała wtedy? O, właśnie w ten sposób. O.
No nie wiem. Może tak aż do skutku? Nie wiem. O, laska z błyskawicą. Nie, no oni dalej są tu i mają się w najlepsze. Hmm. No, nie wiem, jak ich zabić, naprawdę. Mm. No, oni powracają cały czas do żywych. No kurde, jak ja mam się w takim razie z nimi uporać? Kurde, no na pewno mam to jakoś rozwalić, czyli zaraz spróbuję tak, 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 tak. Dobra, będę ich tak naparzać tym. I teraz tak. No, schowajże krzyż. Nie no. Zaraz, inaczej. Ja w sumie nie wiem, którym to przyciskiem na dobrą sprawę powinnam to zrobić, ale tak, teraz spróbuję rozwalić, tak i... O, jest! Teraz mi się udało. Wow, ileż to trwało. Nie, nie, dlaczego? Um, nie zdążyłam nawet, no świetnie. Raz, raz, raz i jeszcze, jeszcze raz. Tak, teraz, tak i... Nie, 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 nie. O właśnie. No i to rozumiem. Teraz to jest życie, a tu... A, to mana, bo już się zaczęłam zastanawiać, co to w sumie jest. Dobra, ale warto ją sobie odzyskać. Wiedziałam, że coś z tymi niebieskimi kulkami trzeba zrobić, tylko nie do końca wiedziałam co. Dobra, czyli tak, zwykły krzyż. I tu jeszcze więcej walki pewnie będzie.
Lord Hecatomix has warned you already to stop interfering in his plans. He has sent me to bring you to your knees and slowly suck the life from your pitiful body.
Dobra, to oznacza... Um, nie, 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 nie. Jakąś konkretniejszą e, chyba taką broń. Nie wiem, na niego to raczej e, nie działa. Płonący krzyż. E, zaraz, laska z błyskawicą. O, właśnie, w ten sposób go spróbuję jakoś zabić może.
Mm. Tylko mi zaraz ta błyskawica e, cała no, ucieknie. Dobra, trochę tradycyjnie postrzelamy do niego, co? Mm. Fajnie, że trafiam. Jeszcze raz, jeszcze. Dobra, to już zawsze coś. Tak, szybki jest, tak. Mm. Jejku. A masz, a masz, a masz. O, jakoś... O nie, nie, zmienia swoją postać chyba. O nie, zieje ogniem we mnie? Nie! Strzelaj! Czy to oznacza koniec e, amunicji? Niemożliwe. Przeładowałeś, czy nie masz jej? No pięknie. To co mi zostaje? Płonący krzyż. O nie. Na niego to tak raczej kiepsko chyba działa, co? Lepiej ta e, błyskawica. A masz jeszcze raz? No, ja też mam kijek. Tylko że to już mi na żaden cios chyba nie starczy. Mogę go tak jakoś nie, chyba krzyżem muszę w końcu go okładać. Ale przynajmniej też działa, dobra, będziemy się tak nawzajem okładać. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz. No, pięknie, że mi praktycznie cała amunicja się skończyła. Dobra, to trochę będzie trwało w takim razie. Ale tradycyjne metody, jak widać, też działają. Jejku. Mm, a masz, a masz, a masz. Dobra, ja się takich dziadów nie boję, a masz. Bo rozumiem, że to jego kości mi się w końcu przydadzą, co? O ile jest bytem cielesnym. A miejmy nadzieję, że jest, bo nie mam zamiaru innych kości tu szukać. Jakoś żadnymi się nasz bohater nie zainteresował. A masz, a masz, a masz. I jeszcze raz. I a masz. Tak, to był niezwykle ambitny komentarz e, głosowy do tego, co się działo, co? O, mam kości starego Indianina. Jakie dostałeś? Wzięłam sobie. Wszystko dzięki mm, moim zasługom. Dobra, teraz czas na... Mm, nie, Święty Krzyż. I mm, ojej. Z nimi trochę powalczę, bo liczę, że dzięki temu e, odzyskam trochę many. Ała, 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 zostawcie mnie. Zostawcie! Dobra, z tym może być trudniej niż myślałam. Dobra, jest pierwsza fiolka. Aby więcej. Tak, zdecydowanie to mi się przyda. Tak, mamy też naboje.
A masz. No tak, takie uzupełnienie zapasów. Jestem jak najbardziej za. Nie wiem, tutaj też coś się lśni, ale chyba nic nie mogę zgarnąć już więcej. Mm, czyli co mi teraz powie dziennik? Mm, dziennik mówiłam. E, dobra, chyba dość logicznym byłoby wyjście z tego mm, cmentarzyska i ruszenie no, do celi. Dobra, teraz tak, ogólnie trochę sobie powalczę, żeby odzyskać co nieco. Mam nadzieję, że już fiolek z życiem nie będą mi e, przyznawać, a właśnie a to amunicję, a to manę, bo one się o wiele bardziej teraz nam przydadzą. O, tu jest jakaś. Czy też ją wcześniej ominęłam? O nie, tych już jest za dużo, nie chce mi się z nimi chyba walczyć. A może ten taki pierwszy się e, wy, wydzielił od tamtych, został samotny, specjalnie chyba, żeby mi dać jakieś naboje lub manę. O, już mamy full. Smutne to jest trochę, bo auć, nie, a myślałam, że mnie atakują. A to nie mnie, oni się zacięli na drzewie jakimś. Ale wyglądało groźnie, przez moment przynajmniej. <laughs> Dobra, czy tu już jest wyjście? E, dobra, oczywiście musiałam się zaciąć, jak zwykle. I wracamy do miasta. To trochę pewnie potrwa, ale co tam. Dobra, przez las znowu. O, czyli jednak nie do miasta, do Indianina. O, miłe, że znowu nas teleportnęło. Porozmawiajmy z nim. Tak, już mówię rzeczy oczywiste, tak jak bohaterowie tej gry.
The time draws near. You must enter the demon plane and face Hecatomix. You must keep your eyes wide open as you travel the demon plane. There are still children there, and they are in grave danger. You have come far since we first met, and your faith has grown stronger. But I would like to strengthen you further by teaching you a spell that will give you greater power over your enemies. The raindrops in this vial are from a brutal thunderstorm that occurred over a thousand years ago. When the vial is destroyed, the storm will rage and cause great damage to your foes. But use caution, Jonathan, and remember that unleashing any spell will diminish your personal magical energy.
Thank you, Asgaya. Your help has been a great comfort to me.
O tak, to prawda. Ale e, pomoc czarownicy również będzie nieoceniona. Tak, zdecydowanie zwykły łowca czarownic sam nie dałby sobie rady z tym pierwotnym złem gnieżdżącym się w tym biednym lesie. I właśnie, łowca czarownic. I kto mu pomaga? Czarownica. No właśnie. Mm, bo jak się człowiek da ogłupić nauką kościoła, że e, mądre, światłe kobiety to po prostu ta czarownica, które trzeba spalić na stosie, no to potem e, ma za swoje. Dobra, a ja zanim znowu wejdę na jakieś tematy, które mnie bardziej mm, jakoś e, no, zajmują, to właśnie może skupię się, gdzie ja w zasadzie mam tutaj biec. No, do miasteczka wydaje się, że droga jest prosta, ale tak, jak coś wydaje się proste, to mm, właśnie łatwo stracić <laughs> czujność i potem coś spieprzyć. No nie. Słyszę całe mnóstwo niebezpieczeństw w tym lesie, to jest pewne, a nawet bardziej niż pewne. No, lecimy, lecimy. Czy to już będzie tu miasto zaraz? Miło by było. Z chęcią użyłabym teraz tego przedmiotu zamieniającego nas w orła, <laughs> żeby jakoś szybciej przez ten las przebyć, ale to by pewnie i tak nie przeszło. Jeszcze gra by mi się zawiesiła i, i co ja bym wtedy zrobiła? O nie, zaczynam rymować. To mi się nie podoba. No trudno. E, tu do miasta? Tak w ogóle on dziwnie przechylony jakiś biegnie. O nie, coraz więcej tych wszystkich stworów w lesie widzę. O nie no. Nie no, dobrze biegnę. Zaczęło mi się jakoś wydawać, że droga jest mi nieznana. A! Nie, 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 zostaw mnie, ty poczwaro. O, krzyż nawet wyjęłam zupełnie podświadomie. Ale dobra, tam.
Teraz już.
Welcome back, my son.
Ojej.
I have been anxiously awaiting your return. I have much to tell you.
What is it, Father?
Takiego powitania się nie spodziewałam.
You have done a splendid job, Jonathan. But I fear you are about to confront evil that is far more powerful than anything you can imagine. Here, take this Bible with you.
A po co mi to?
Hold it up before an evil being, and you will cast an extremely powerful exorcism spell. I must caution you, though. Casting it will diminish both your energy and the demon's. You must ensure that you have more energy to spare than your enemy. If you find yourself low on health during the spell, you must stop the exorcism. But be warned, stopping during mid-spell is detrimental to your health, as it will not be replenished. Replenishing your health from the spell can only be done if your target has been destroyed. Oh yes, and you will only be able to cast the exorcism spell twice before replenishing your magical energy.
Nie podoba mi się to.
I understand.
I await your safe return.
Nie, tam w ogóle wisielec po tej scence, jak się kończyła, to ta kobieta wisielec e, tak dziwnie jakoś powiewała na stryczku. <laughs> Dziwne to jest. Mm, zaraz tutaj. To mnie przeraża. Takie niby nic, a jednak... Zaraz co on zrobił? No, czemu nie chcę tam wejść? No, mm. I znowu tradycyjnie się tego dźwięku wystraszyłam.
I've been waiting for you, Jonathan. Were you able to retrieve the bones from the burial grounds?
I have them, but it was no easy task.
Oh, these will work nicely. Wait while I construct the Twana, like the spirit Twana. This symbol will give you the power to open the demon gate. You must take this charm with you as well.
To wszystko?
It will guide you to the gate. Use it in the forest to summon Tawaskara, a dark wolf that will lead you to the demon gate. You must understand, Jonathan, that entering this gate may mean your death.
I'll take my chances.
Tak, przyzwyczaiłam się już do takich... E, no. E, wątków z zagrożeniem, że tak powiem. E, dobra, wychodzimy stąd. Och, może przejrzymy mm, te jeszcze wpisy w dzienniku. Zaraz, co mamy tutaj? Dobra, da się zrobić. E, a tu zobaczmy, czy coś nowego zanotował. Mm, nie specjalnie. Dobra, czyli do lasu znowu. To by w sumie dość oczywiste było. Mm, czyli, czyli, czyli tędy. Mm, rany. To już będzie niewątpliwie pewnie podróż w jedną stronę. O, jest i ten wilk, który zaprowadził mnie już na właściwe miejsce, tak? O kurde. Ale fajne. Te czarne oczka mi się, e, czarne oczka, czerwone oczka mi się podobają. Um, a ten?
You will never pass this gate, witch hunter.
Co? To była pułapka?
You thought I would help you on your quest, but I have merely led you to your doom. You will die here, where my jaws will rip the flesh from your bones.
No dobra, czegoś takiego to się e, nie spodziewałam. E, I no tak, tak. E, walka z czymś znowu bossowatym na koniec odcinka? O nie, nie ma mowy. Więc domyślacie się, co to znaczy. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. A na razie to tyle. Trzymajcie się, cześć!